Witam Cię bardzo serdecznie. Ja nazywam się Ewelina Siatkiewicz, a Ty oglądasz kolejny odcinek Ninja Beauty. Dziś chciałam Ci przedstawić 5 sposobów, jak znaleźć pęsetę idealną. Odkryjemy świat pęset. Mam nadzieję, że nie na nowo, ale tak, żebyś wiedziała dokładnie, jak najlepiej wybrać pęsetę dla siebie. Ok, przejdźmy zatem do naszych 5 sposobów. Sposób pierwszy. Przede wszystkim sprawdź, jak układasz rękę. Jeżeli w przypadku metody 1 do 1 układasz rękę względem powierzchni w taki sposób, to oznacza, że raczej będziesz wybierać pęsety, które będą w kształcie pęset typu L lub będą pod kątem bardziej prostym usadowionym. Jeżeli natomiast odruchowo Twoja ręka znajduje się bardziej w taki sposób, o wiele lepszymi pęsetami będą pęsety, które będą pęsetami typu curve lub pęsetami, które będą bardziej w ten sposób złamane. Przyjrzyj się dokładnie, jak układasz rękę. Jeżeli w taki sposób trzymasz rękę do powierzchni, to automatycznie łatwiej Ci będzie pracować na pęsecie, która będzie również w podobny sposób układać się do powierzchni oka. Natomiast wśród takich pęset są pęsety zarówno do metody bujanej, drapanej, jak i przekładanej. I wśród takich pęset możesz spokojnie wybrać to, co dla Ciebie będzie odpowiednie. Kolejna rzecz to oczywiście, skoro już jesteśmy przy metodach, to dobierz pęsetę do metody, którą wykonujesz rzęsy. W metodach wolumetrycznych mamy różne techniki wykonywania rzęs. W zależności od tego, jakie techniki nauczyłaś się na szkoleniu, najprawdopodobniej do takiej techniki też będziesz później przyzwyczajona i taką techniką będziesz wykonywać stylizację rzęs. Rzadko się zdarza, że na szkoleniu jesteśmy uczone innej techniki, a później samodzielnie bierzemy się za inną, ponieważ szkolenie jest od tego, żeby nauczyło nas właśnie odpowiedniej techniki. Jeżeli wykonujesz rzęsy metodą bujaną, na pewno do bujanej metody sprawdzą się wszelkie pęsety typu curve, czyli pęsety, które w zasadzie są klasycznymi pęsetami też w metodzie 1 do 1 i mają po prostu proste przejście bardzo łagodnego ostrza. Pęsety curve mogą być bardziej wygięte bądź mniej wygięte. Ja wśród pęset curve najbardziej polecam pęsety, które naprawdę dobrze trzymają rzęsy i to także cienkie rzęsy. I takimi pęsetami, to przy metodzie bujanej, na pewno są pęsety, które mają diamentowe ostrze. Jest to taka nasza nowość w Magnetice, która bardzo podbiła serca stylistek rzęs, w związku z tym, że to ostrze w środku, w tym miejscu posiada diamentową powłokę. Normalnie pęsety, które są wykonywane ręcznie, w tym miejscu w środku Są wykonywane, powłoka jest wykonywana za pomocą pilników, czyli tak naprawdę różnymi gradacjami pilników schodzi się do tego, żeby były one bardziej porowate w środku, żeby mogły też ładnie nam pracować z rzęsami, ładnie nam rzęsy rozkładać. Natomiast jeżeli mamy do czynienia z pęsetami diamentowymi, to ta powłoka jest po prostu znaną po prostu mikrocząsteczek diamentowych, dzięki czemu po pierwsze ona się nie zużywa, więc my jej nie ścieramy o rzęsy, ona się nie wyrabia w taki sposób, żeby te rzęsy nam sprawiały, że ta pęseta będzie po pewnym czasie bardziej gładsza i gorzej będzie się na niej pracować. To jest jedna główna rzecz, więc ta diamentowa powłoka jest taka, że jeżeli nam pęseta nie upadnie, to możemy ją mieć naprawdę na całe życie. Druga ważna rzecz jest taka, że ta porowatość jest wręcz idealna i ona dokładnie, wspaniale trzyma nawet najbardziej śliskie rzęsy. Dlatego przy metodzie bujanej, w której jeszcze robimy to bujanie, może być ona świetna. Bardzo długo lubiłam pracować na pęsecie, która jest dość tanią pęsetą, ponieważ ja ogólnie lubię metodę bujaną, czyli pęsecie Vetus 5BSA jest taką pęsetą, która ma właśnie wygięcie, zobacz, ma właśnie wygięcie w taki sposób, że w metodzie bujanej ta pęseta będzie super. Natomiast ona będzie świetna, jeżeli rękę układasz względem powieki w taki sposób. Czyli nie tak, tylko tak. Pęseta Curve będzie zarówno dobra dla osób, które układają w taki sposób rękę, jak i dla osób, które układają w taki sposób rękę. Jeżeli układasz natomiast w taki najczęściej, to ta pęseta Vetus będzie naprawdę świetną pęsetą i to jest wydatek powyżej 20 paru złotych. Świetnie też w metodzie bujanej sprawdzają się pęsety. Właśnie bardzo uwielbiane są pęsety na przykład tęczowe. One po prostu też wzbudzają, ze względu chyba też na swój piękny odcień, one też robią po prostu furorę wśród klientek. Natomiast ja swego czasu bardzo lubiłam też tą pęsetę. Ona już jest naprawdę bardzo rzadko dostępna, ponieważ jest to taki nietypowy kształt, ale to jest pęseta, którą polecałabym Ci też przy metodzie zarówno bujanej, jak i przekładanej, jak i drapanej w celu wyklejenia kącików wewnętrznych. Jeżeli masz problem z kącikami wewnętrznymi, ta pęseta na kąciki wewnętrzne świetnie się sprawdza, bo ona jest inaczej zbudowana. Nią po prostu zobacz, bez problemu przechodzisz do kącików przy oku. Także jeżeli masz taki problem, ta pęseta będzie świetna. W metodzie drapanej, w metodzie przekładanej najlepiej sprawdzają się pęsety typu L. Pęsety, które największą furorę u nas robią, to są pęsety serii diamentowej. Do tej pory seria diamentowa była dostępna u nas tylko i wyłącznie w wersji tej czerwonej, która również wzbudzała sensację, ponieważ była piękna i pięknie się też mieniła. I ta pęseta, to kopytko diamentowe Magnitica jest po prostu cudowne.
Zdarzyło się, że osoby, które robią metodą bujaną, mówiły, że nawet na tym kopytku też im się świetnie robiła metodę bujaną. Ja dzięki tej pensecie polubiłam metodę przekładaną i polubiłam metodę drapaną. Ona jest naprawdę fantastyczna. Doskonale trzyma rzęsy, doskonale trzyma nawet wielkie objętości. Rzęsy przez nie nie przelatują. Dlatego na pewno Ci ją polecę, ale na pewno Ci polecę też drugą pensetę, ponieważ taką naszą już nowością z diamentowych penset są przepiękne te pensety, które mają niesamowity, niesamowity pattern. Jak zobaczysz po prostu te rzęski, są one faktycznie wręcz cudowne. I z tych samych penset stworzyliśmy pensetę dla osób, które jednak nie lubią, gdy ostrze im trochę te rzęsy zasłania, co w przypadku penset L mogłoby się wydawać problematyczne. Nie dla każdego, ale dla niektórych tak. Dlatego stworzyliśmy pensetę taką. Jest to penseta z bardzo cienkim ostrzem, jest to penseta, która fantastycznie sprawdza się też do kącików wewnętrznych i naprawdę niesamowicie dobrze się na niej pracuje. Także na pewno Ci polecam, ona również posiada powłokę diamentową. Tyle o pensetach do rodzajów penset. Przejdźmy do kolejnej części, czyli kolejny punkt. Kieruj się jakością, a nie samym wyglądem. Tak naprawdę bardzo często kupujemy pensety oczami, nic się nie dziwię, nie dziwię się temu, ponieważ pensety potrafią być piękne, ale bardzo często niektóre pensety są przy tym pięknym nadruku słabe jakościowo. Dlaczego? Dlatego, że w pierwszej kolejności powinien nas interesować, z czego one są wykonane. Są różne rodzaje stali. Klasyczna stal, która pojawia się na pensetach, najbardziej klasyczna stal, jest to stal, która jest w zasadzie najtańszą stalą. Ona na przykład pojawia się na tych pensetach i to jest stal, która jest najbardziej wyczuwana w dłoni. Czy to jest minus? Nie, to może być plus. Jeżeli jesteś początkującą stylistką, lubisz czuć pensetę w dłoni, więc klasyczna stal jest po prostu zawsze cięższa. Natomiast im dłużej pracujesz, im więcej stylizacji rzęs robisz, tym bardziej Twoje nadgarstki, Twoje palce są narażone, jak również Twoje stawy. Dlatego zależy Ci na tym, żeby mieć jak najlżejsze pensety. Drugi rodzaj stali to jest stal oczywiście chirurgiczna. Stal chirurgiczna to jest klasyczna stal, którą praktycznie znajdujecie w kolczykach na przykład takich typu kolczyki do pępka czy kolczyki do innych części ciała. Znajdujecie też taką stal na przykład w pensetach typu Vetus. Jest to stal lżejsza niż klasyczna stal, bardzo odporna na różne rodzaje warunków i bardzo wytrzymała i czasami nawet po upadku ta penseta się nie zniszczy. Natomiast najlepszy rodzaj stali, jaki jest, to jest japońska stal chirurgiczna. Japońska stal chirurgiczna to jest stal, którą używaliśmy do złotej serii penset Magnitica Lashes, czyli do tych. Naprawdę, gdybyście sprawdziły ich wagowość, one są dużo lżejsze i też bardziej miękko dzięki temu pracują. Jeżeli lubisz mieć fajne czucie pensety, ale bardzo delikatne i nie męczyć palców, to japońska stal chirurgiczna jest czymś po prostu idealnym. Japońską stal chirurgiczną Użyliśmy także w innych pensetach. Myślę, że Ci nie zdziwię, jeżeli Ci powiem, że jest ona użyta również w tych pensetach. Różnica jest tylko taka, że pokrywa tego koloru tutaj, która jest, czyli dodatkowe kolorowanie, delikatnie obciąża pensetę. Dlatego wybierając pensetę, czasami wybierając fajny nadruk, jednocześnie tą pensetę troszeczkę sobie obciążamy, co może być bardziej męczące dla palców. Im delikatniejszy nadruk, tak jak na przykład w postaci penset typu kameleon lub w postaci właśnie penset pozłacanych, tym Twoja ręka się mniej męczy. Natomiast musisz pamiętać jedną rzecz. Każda styczność z alkoholem do dezynfekcji, każda styczność z acetonem, każda styczność z autoklawem powoduje, że nawet najpiękniejsze, najlepsze pensety nadruk niestety stracą, ponieważ jest to wyłącznie farba, która niestety, ale w wysokich temperaturach, jak również alkoholu, może się rozpuszczać. Pamiętajcie, że aceton to jest po prostu jakby rozpuszczalnik, więc również może się rozpuszczać. Kolejna ważna rzecz, czwarty punkt. Nie oszczędzaj. Słuchajcie, pęseta jest tak naprawdę naszym głównym akcesorium do stylizacji rzęs. Bardzo często możemy zauważyć, że produkty stylizacji rzęs to są produkty dość tanie. Jeżeli mamy sobie przyjrzeć na przykład maszynkom do makijażu permanentnego, które są naprawdę drogie, potrafią kosztować od 10, nawet 10 tysięcy, czy nawet niektóre nawet ponad 20 tysięcy, to zobaczymy, że akcesoria do stylizacji rzęs są naprawdę tanie. Dlatego jeżeli szukasz dobrej pęsety, nie kieruj się tym, żeby ona była tania. Jak coś, czy wykonujesz bardzo dużo zabiegów, które dają Ci dobre pieniądze, ma być tanie. I tak ceny penset stosunkowo te, które są w Polsce, są naprawdę minimalne. Ale jeżeli chcesz dobry stop stali, jeżeli chcesz mieć lekką pensetę, chcesz, żeby ona miała fajną, nieprzepuszczalną powłokę, to pomyśl, że wszystkie rzeczy kosztują i niestety, ale nie będą one kosztować na przykład 30 zł, mimo tego, że pensety na przykład typu Vetus są pensetami, które i tak uważam za dobre pensety jak na swoją cenę i mają swoich też zwolenników. No i ostatni punkt, chyba najważniejszy. Gdy znajdziesz idealną pensetę, od razu kup najlepiej dwie albo trzy. Po pierwsze dlaczego? Po pierwsze dlatego, że jeżeli penseta Ci spadnie, zostanie ona uszkodzona. Po drugie dlatego, pamiętaj, że penseta jest Twoim głównym akcesorium do robienia rzęs. Bez pensety nie zrobisz po prostu rzęs. I tak naprawdę, gdy znajdujemy swoją idealną, to później na przykład może się okazać, że z jakiegoś powodu nam się zniszczyła wcześniejsza.
I co? I na przykład jest brak na magazynie penset, które nas interesują. Niestety pensety są pracą ręczną, ich wykonanie trwa dużo dłużej niż wykonanie jakichkolwiek innych rzeczy. Dlatego przez to bardzo często najfajniejsze pensety mogą mieć braki. Dlatego warto naprawdę mieć po prostu drugą zapasową, jeżeli nam która się spodobała. Ale zdradzę Ci ciekawostkę. Ta druga nie będzie tak idealna jak pierwsza. A wiesz dlaczego? Kup dwie takie same bluzki. Zacznij nosić jedną, a później po jakimś dłuższym czasie załóż drugą. Ona nie będzie taka sama. Dlaczego? Dlatego, że się wyrabia. Tak jak bluzka Ci się wyrabia na ciele, tak samo stal, jak w przypadku pióra, potrafi się wyrabiać. I ona się wyrabia też do Twojej ręki. Dlatego jeżeli oddasz ją komuś innemu do pracy, to później może się okazać, że Tobie będzie się dużo gorzej na niej pracować. Będziesz się czuła tak, jakby ta pęseta się w jakiś dziwny sposób uszkodziła. Jeżeli kupisz nową pęsetę, nawet taką samą, możesz stwierdzić, ona już nie jest taka. Ona już nie jest taka, jaka ta wcześniejsza. One się coś pogorszyły. I powiem Ci tak, one się nie pogorszyły. To jest właśnie kwestia tego, że one się jeszcze nie wyrobiły. Popracuj dłużej, porób więcej kartek i naprawdę dojdziesz do tego, że ta pęseta znowu będzie taka idealna. Im dłużej daną pęsetą pracujesz, im dłużej ją do siebie dostosowujesz, tym jest bardziej idealna. Także warto dać czas pęsecie, którą pokochasz. Słuchajcie, ten odcinek dedykuję wszystkim fankom penset, które mają tych penset masę, a wiem, że takie osoby są. I bardzo Was proszę o sugestie kolejnych odcinków. Ostatnio przez Instagrama dostałam kilka sugestii. Jedna bardzo mi się spodobała. Jest to sugestia dotycząca także odcinka o pensetach i to będzie kolejny odcinek. Osoba, która wysłała mi tę sugestię, dostała już ode mnie miły upominek. Mam nadzieję, że będzie zadowolona. I kolejny odcinek będzie o tym, jak dbać o pensetę. Także koniecznie oglądajcie Ninja Beauty w każdą środę o godzinie 19. Zapraszam Was na stronę Magnitica Lashes, na moją stronę Ewelina Siatkiewicz, jak również na mojego Instagrama ewelinasiatkiewicz.instagram. Dziękuję i ściskam.